I zapytanie dotyczące promocji Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych. 22 lutego zwróciłem się do Szczecińskiej Agencji Artystycznej z prośbą o promocję szczecińskich obchodów Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych na profilach społecznościowych miasta Szczecin oraz profilach i stronach związanych ze Szczecińską Agencją Artystyczną, w tym na stronie wiadomości.szczecin.eu. 1 marca, tak jak w latach poprzednich, obchodzimy w Szczecinie Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W tym roku obchody odbędą się o godzinie 18 przy skwerze imienia Narodowych Sił Zbrojnych przed tablicą ku pamięci żołnierzy podziemia niepodległościowego umieszczoną na budynku Aresztu Śledczego w Szczecinie Kaszubska 28. Organizatorem tych społecznych uroczystości jest Porozumienie Środowisk Patriotycznych w Szczecinie. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ustanowiony został 3 lutego 2011 roku. Celem tego święta państwowego jest uczczenie pamięci tych, którzy nie złożyli broni po wkroczeniu na terytorium Polski Armii Czerwonej oraz jej polskich czerwonych sługusów. To próba rehabilitacji pamięci bohaterów, z których wielu komunistyczny okupant wymordował, a jeszcze więcej poddał torturom, wieloletnim więzieniom i prześladowaniom. Proszę o informację, dlaczego nie otrzymałem odpowiedzi na wyżej wskazaną interpelację. Proszę o informację, dlaczego do dnia dzisiejszego na oficjalnych profilach miasta nie pojawiły się informacje o obchodach Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Zgodnie z odpowiedzią na moją jedną z interpelacji w sprawie promowania wydarzeń w mediach społecznościowych miasta, informacje o wydarzeniach można przekazywać za pośrednictwem adresu wydarzenia@saa.pl i właśnie na ten mail wysłałem zapytanie. Proszę zatem o wskazanie, dlaczego prywatna inicjatywa zaangażowanego politycznie Jerzego Owsiaka jest promowana w mediach społecznościowych miasta, a chęć publicznego upamiętnienia tych, którzy oddali swoje życie w walce o Polsce, nie jest. Proszę o informację, jak gmina Miasto Szczecin włączy się w obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych oraz ile pieniędzy przeznaczyła na zorganizowanie tych obchodów. Proszę jednocześnie wskazać, jakie środki z gminy Miasto Szczecin zostały przeznaczone na organizację, przygotowanie i realizację Dni Kultury Żydowskiej Aldo Jada, Kultura i Media, w których uczestniczy zaangażowany politycznie redaktor Adam Michnik.